Cześć, dzień dobry wieczór, z tej strony Alvaro, tak zwany Alva i kontynuujemy naszą przygodę z klubem Brighton. A zanim wejdziemy, to tak nietypowo powiemy sobie, że żebyście zasubskrybowali, dajcie łapkę w górę i wejdźcie na mojego Instagrama, który jest w linku, znaczy jest link <laughs> w opisie tego filmu. Tak nietypowo zaczniemy sobie, bo czemu by nie. Teraz jedna z ważniejszych tutaj, jeden z ważniejszych meczów, to na pewno, bo City u siebie, no może być ciekawie to na pewno. Tutaj trzeba się przygotować, to bardzo wręcz. Dobra. Okej. Szkoda, że Ansu Fatiego nie mamy, to na pewno jest duża strata moim zdaniem. Ale co zrobić, tak? Trzeba grać. U nich Haaland nie gra i Foden ma kontuzję. Nie dość, że są zmęczeni, są rotacje. Haalanda nie ma i Foden ma kontuzję. U nas nie ma tylko Fatiego poprzez kontuzję. Więc tutaj
Thank you everyone for your patience, and we'll start taking some questions now.
wymiana kontuzji za kontuzję można by rzec, bo Foden i Fati, okej, fajne, bynajmniej mnie tylko my tracimy, tak? Tym się można pocieszyć.
That's all we've got time for today. Thank you.
Więc szybko potem będziemy rozpoczynać. Myślę, że bez większych zmian nie ma co. Nie ma co rotować. Najlepszy jaki mamy wystawiamy. Z nadzieją, że go wygramy oczywiście.
The tension is palpable and you can understand why.
No i będziemy zaczynać.
Sides about.
Jest Pedro. Nic z tego. Ricci ze strzałem.
Keeper dealt with it.
Prosto w Edersona. Jeszcze Kubo jest. Neves, Kubo.
Work out.
I jest bramka.
On the back of
Takefusa Kubo strzela w 40 minucie na 1-0. Teraz tylko, żeby strzelić jak najwięcej bramek tutaj, żeby mieć jak najlepszy bilans na mecz drugi.
City get things going again. The onus is on them to erase the damage done by that concession. Rodrigo.
Wchodzimy na przerwę z wynikiem 1-0 dla nas. Kto gra słabo? Pedro gra słabo, Tomori, Vanderson. No ale też nie mają zbytnio piłki, a Neves z żółtą kartką ma najlepszy wynik.
Nie chcę zmieniać Wandersona, bo wiem, że jest z wartościowym zawodnikiem, więc wyjdziemy bez zmian, moim zdaniem.
The ball is conditions look pretty good for the
Tylko Pedro znalazł go. I teraz João Pedro.
Be a chance here.
1 na 1. I strzela bramkę.
Their advantage.
João Pedro strzela drugą bramkę w tym spotkaniu w 54 minucie,
Overall, it's all about concentration.
podwajając nasze bramki. Ricci. Jest Kubo.
The crowd is on.
Ze strzałem! I poprzeczka.
Oh, he really
Kolejny strzał i Ederson broni tutaj.
and a decent save. Full credit.
Niestety szczęście nie było po naszej stronie, no i poprzeczka ze strony Kubo. Ale przy piłce się utrzymujemy.
Samuele Ricci here.
Czas João Pedro.
A majestic piece of goalkeeping there.
Niestety Ederson z kolejną niesamowitą obroną. I czy znajdzie tam Nevesa? Nie, jest Cherki.
Oh, might be.
Cherki. Jest trzecia bramka.
Were any remaining doubts?
A Ryan Cherki w 90 minucie daje nam prowadzenie na 3-0 przeciwko City u siebie.
Well, as you can see, he beats the defender so easily with a change of pace, and then it's a decent finish. That's a very good goal.
And that is that.
No i wygrywamy 3-0 City
We'll take with them a lead going into the return.
u siebie. To jest niesamowitym wynikiem. O, tutaj właśnie, bo ja wam chyba nie pokazałem czy ćwierćfinałów Champions League. Ja nie jestem pewien, więc wam pokażę jeszcze raz w razie W. Mamy tegoroczny finał, już bardziej były. Finał Champions League, czyli Real Borussia. Jesteśmy my City, Juventus Leipzig, czyli Lipskiem. Nie wiem, czemu mówię Leipzig. Jest Paris Saint-Germain versus Milan. No i teraz gramy z Leeds. Taka przerwa, odskocznia od City, ale problemem będzie złapanie tutaj, wiecie, tego, żeby Mazilu się rozwinął 82, super. Bo niestety całego składu nie zmienię, a ten cały skład chciałbym mieć na, wiecie, na City, nie? Więc to może być problem z tym. Ale damy radę. Na pewno chyba. Na pewno chyba. Balans tutaj. Kubo odpocznie, to na pewno. No, odpoczną ci bardziej. Po prostu lepsi zawodnicy względem overallu. Tutaj +1 tylko, niestety. Co do potencjału, to Kowalczyk ma świetny potencjał. I zobaczymy, jak Krupy potencjał też będzie z czasem się zmieniał.
No to teraz będzie mecz tutaj, gramy u siebie, jeśli dobrze rozumiem. Tak, u siebie. No i zmiany, tak, no to Pedro, Mazilu sobie tu wejdzie. Tutaj Knossos może zostać nawet. Myślę, że Never zejdzie. Zrobię tak. I wiem co, i zmienimy na... Nie, to było... Jak to było? 4-1, 4-1, coś takiego. Nie, za nisko szedłem. Było gdzieś tu. Nie, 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 nie. Nie. Jezu, tak mówię, o tu jest 4-1, 4-1. Tylko że on będzie nie CDM-em, a CM-em, a ci będą Ram, Ram, Lam. A to są skrzydła. Ok. I za Tomoriego wchodzi Scalvini, za Bradley'a wchodzi Wanderson i resztę za Verbruggena. Myślę, że nie będziemy żadnych tutaj młodzików dawać na ławkę. Tylko tak rozpoczniemy spotkanie z Leeds.
A game of colossal importance and a stadium packed to the rafters. We can't ask for any more. How could it be otherwise when two high...
No i rozpoczynamy. Z Cierki, Mazilu, Datro Fofana, jest bramka. 22 minuta, Datro Fofana strzela pierwszą bramkę w tym meczu.
Well, as you can see, the weight of the through ball is key to this goal, and the movement is good, making for a comfortable finish.
I mam nadzieję, że nie ostatnią. Oczywiście tylko my mamy strzelać, tak? To wy wszyscy myślę, że wiedzą.
It's a really great goal.
Kamara, and it's opening up.
Jest strzał i reszta świetna obrona. Utrzymuje nas przy wyniku 1-0, ale sędzia kończy pierwszą część tego spotkania z wynikiem 1-0. Co do meczu, to Gray, Lukeba i Bradley się nie odnaleźli jak na razie, ale nie chcę ich zmieniać. W sumie też nie ma zbytnio kogo, bo nie chcę tamtych też zbytnio męczyć. Myślę, że to rozumiecie.
So back underway, and an intrusion. Well, a stylish moment.
Jest Datro Fofana!
Real chance.
I co tutaj Knossos zrobił? No to naprawdę chapeau bas.
Defender just unable to stay with him, and he's having a field day.
Nie wiem, czy to pokażą. Właśnie, Knossos tutaj.
Here we can see it again.
Pomiędzy kilkoma. I teraz zagranie niczym Leo Messi, tylko że z prawej nogi.
Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And when he gets onto it, he decides to go for power.
Daje drugą bramkę Datro Fofanie.
It's a really emphatic finish to give the keeper no chance.
A oczywiście też Datro Fofana musi mieć umiejętność, żeby to wykończyć, co właśnie zrobił.
Ampadu.
Więc wygrywamy 2-0 dzięki tym obu rzeczom. No i teraz Leeds ze strzałem, ale resztę utrzymuje nas przy wyniku 2-0.
Get themselves back into it. And the keeper's technical skills there for all to see.
Well, from that close in, that's a really good save.
Such good reflexes.
Teraz kolejny strzał, ale broni znowu Reszterz.
In a good position to clear it away. And there goes the final whistle.
No i sędzia kończy to spotkanie z wynikiem 2-0 dla nas.
We can call this the Seagull.
Ale równie ciekawym wynikiem będzie Tottenhamu, który niestety wygrał z Bournemouth. No i cały czas jesteśmy ten punkt pod... O, tutaj myślałem, że Reszterz przegonił Verbruggena, a tak naprawdę obaj się rozwinęli po jeden. I Mazilu też się rozwinął, więc ogarniamy sobie to teraz ten rozwój. A tutaj co do Resztesza, no to mogę dać mu lepszy kontrakt. Ile tak? Z 75 i nie więcej niż 155. Chciałbym mieć release clause, czego nienawidzę w tej FIFA. Ogólnie w każdej, nie rozumiem. W sensie, wszystko spoko, ale nie lubię dawać. Nie wiem, jakoś tak lepiej się czuję bez tego. Important, okej. No ma 4 lat, może o rok. Super. Bez. Okej. 66 tysięcy się zgodzi. 72 chciał. Okej. To może nawet lepsze te ustaliliśmy. Super. Ale zobaczmy rozwój. Verbruggen no 88 tygodni, a reszta też potrzebuje tylko 15. I ktoś jeszcze się tam rozwinął. Zróbmy tak. Okej. Tera. Mazilu właśnie, bo tak patrzę i jest. Rozwiniemy u niego słabszą nogę i strzały. To się mu przyda na pewno. I kontrakt chciałby lepszy. To ile tak z 35? Zgadza się. I nie wiem jak tutaj, więc szybko sobie obczaję. Bo nie pamiętam czy już rozdawałem im te, czy nie. Bardziej plus 3, super. 5 tygodni na 84. Conor. Niestety tutaj się już zatrzymał. Cierki też pewnie. Nie, 8 tygodni. Niedużo. Knossos jak tam? 40 tygodni. No to będą mieli taki sam overall. Za chwilę. Chodzi mi o oczywiście tego Knososa i Cierkiego. A co do kontraktów, to są niezadowoleni. Neves. Pamiętam, że on tam chciał 220, coś takiego.
Się zgadza. Super. Ricci też chciałby więcej. 150 i nie więcej niż 220. 180. João Pedro. Bo tutaj myślę, że 180 nie więcej niż 220. 180. Jeszcze Hato. No to tutaj 135 się zgadza. Jeszcze kto? Mazilu, ale Mazilu daliśmy. Okej, dobra. No to teraz możemy jeszcze sobie ogarnąć trening, żeby każdy tutaj był o siłach. Myślę, że tak to możemy zostawić. Pedro, Barry tak samo. Okej, okej. Tutaj będzie większy balans. Bradley też myślę, że balans. Tak może zostać resztę też. Ale Verbruggen myślę, że zagra, nie żeby coś. Potem półfinał z Southampton. Super. I Haaland wrócił, ale też zmęczony. Jakieś jeszcze zmiany? Nie, ale też są zmęczeni zawodnicy, co jest dla nas plusem oczywiście.
Thank you for joining us. We'll start the questions now.
Miejmy nadzieję, że to podniesiemy do very happy. Nawet prawie full mamy tego.
That's all we have time for now.
Więc możemy tak zacząć na Etihad Stadium. Niestety myślałem, tak zawsze patrzę na sędziego, myślę, że kiedyś będzie Szymon Marciniak, ale jeszcze się doczekamy chyba.
All eyes on the Champions League. Can he add to his total tonight? We'll find out soon as we're just minutes away from kick-off.
No i zaczynamy. Jest Bargdzi.
Favours this position.
Jest Neves i prosto w Edersona.
Goalkeeping of the highest order.
Well, he's got to be pleased.
Jest Haaland.
Haaland. Haaland.
I niestety jest bramka.
Breakthrough. That will do nicely.
Haaland strzela pierwszą bramkę w tym meczu w której 37 minucie.
They're all over the place. Great composure.
Ale jest Bargdzi.
Intelligent threaded pass here.
Może uderzać. Porobi i daje nam remis w 42 minucie.
To produce, they've delivered the goal.
5 minut. Tyle nam zajęło na odpowiedź na bramkę Haalanda.
So the half-time whistle is sounded here.
Niestety koniec pierwszej części tego spotkania. Jest remis. To jest super wynikiem dla nas. Knossos jest bardzo zmęczony, ale chcę zobaczyć, jak tutaj to idzie. Hato. Hato gra na razie najsłabiej. I to Mori. Czy się chce zmienić Hato? To jest pytanie moje. Możemy spróbować. A Knossos? Myślę, że w takiej 55. Zrobimy zmianę, bo będzie miał już mniej siły.
So the match has restarted here in Manchester.
A przerwy tutaj na takie rożne czy coś takiego, no to jest rzadko w tych symulacjach. I Rodrigo strzela na 2-1.
And it might tremendous goal! It into the back of the net. Take a bow.
Ale w jakim stylu? Aż trzeba to zobaczyć, szczerze powiem.
Well, we won't get tired of seeing this, will we? The athleticism, the connection, the accuracy, that's a great goal.
No, nie wiem, czy Verbruggen miał szansę.
So the ball is rolling again.
No ale jest 2-1 dla City.
2-1 the scoreline.
Za mocne podanie, ale utrzymujemy się. Jest Kubo, jest Pedro, jest bramka.
Good idea.
I nawet kamera nie wyłapała tempa tej piłki.
Giving his team precisely what they were looking for. Now he deserves to celebrate it.
Jest Kubo, jest Pedro. No i jest 2-2.
Well, as you can see, his movement is really good, which then makes the finish look easy. That's a decent goal, that's for sure.
Tylko 7 minut nam, nie, jakie 7?
Well, they are committed to making the substitution here.
6 minut nam zajęło odpowiedź. Ale nie tracimy ani bramki, ani przewagi, którą sobie
And the visitors move on.
It's never really in doubt, was it?
stworzyliśmy. No i przechodzimy do półfinału. Real wygrywa z Borussią. Lipsk wygrywa z Juventusem i AC Milan wygrywa z Paryżem. No to mamy Brighton, Real, Lipsk i Milan. Ciekawy półfinał, nie można powiedzieć, że nie. Ale teraz mamy jeszcze inny półfinał w Emirates FA Cup. A co do Champions League, to może są. Są rozlosowania i mamy Milan. AC Milan mamy, który pokonał Paryż. Tutaj pokonali Sevillę, a w grupie kogo mieli? Borussia. Okej. Ale teraz też tak samo ważny mecz z Southampton.
Tutaj sobie reszta też wejdzie na ten mecz. Teraz trochę porotujemy, żeby nie było. No wejdzie sobie Cherki i tak. Mazilu sobie wejdzie chyba za Bardziego. Chyba na pewno. Potem United w Premier League. Okej. Oni są chyba w Championship, czy nie? Tak jak Wolves było w ogóle.
Thank you everyone for your patience, and we'll start taking some questions now.
Nie wiem, czy zjrzeliście, ale ja sam, gdy nie wygraliśmy tego finału z Carabao Cup, to potem zobaczyłem i Wolves było w Championship, więc nie wiem, jakby oni wygrali, to by było niczym Wisła Kraków w Polsce, czyli z drugiej ligi rozgrywkowej wygrywa puchar kraju.
Thank you very much for
To było naprawdę niesamowite, ale zatrzymaliśmy ich. To nas cieszy bardziej, myślę. Mazilu, Scalvini, Reszczesz. Za Ricciego może wejść Gray. I Bradley może za Hato. Kubo 89, super. Ale nie, może tak zrobimy. I tak rozpoczniemy spotkanie z Southampton. Nie zmieniłem w sumie João Pedro.
Everyone on tenterhooks, and you can understand why.
Dopiero teraz to zjarzyłem.
Only 4 teams left in the fight for this season's FA Cup.
Ale no dobra, no. Ta Trofana sobie wejdzie w przerwie czy coś.
Who will prevail in this?
No tutaj niebezpiecznie, ale Resztesz! Co za obrona Resztesza.
Well, great reflexes from the keeper.
I utrzymuje nas przy wyniku 0-0.
There.
Moving it around with real purpose here.
No i teraz Southampton niebezpiecznie i znowu Resztesz to broni. Pedro, ale kontynuujemy. Jest Cherki, ale bramkarz to broni niestety.
Opportunity to go ahead. A decent save, full credit.
Bardzo dużo miejsca.
Oh, he's through here.
Musi oddać strzał. I strzela bramkę.
The opening statement of this semi-final.
Bargci
How could that prove to be?
daje nam wynik 1-0 w 41 minucie.
Pass.
Bradley. Jest wrzutka Cherki.
He has time to play it over. Will he finish?
Jest 2-0.
Game has been turned on its head. They have never stopped believing, and now they sense victory.
Tylko 5 minut potrzebowaliśmy na drugą bramkę. I Ryan Cherki strzela drugą.
And with that, the first half comes to an end.
Co do meczu, no to jak mówiłem, myślę, że João Pedro musi zejść, bo chcę, żeby też Trofana się rozegrał, bo niestety zapomniałem go wstawić do pierwszego składu.
Wykorzystuje tę kontrę. Czy reszta też to obroni? Oczywiście. Jest Cherki. Gray. Jest Datro Fofana ze strzałem i jest trzecia bramka. Dawid Datro Fofana daje nam trzecią bramkę w tym meczu. W 71 minucie. Świetny odbiór Dawida Datro Fofany. Czy on to strzeli? Niestety nie. Ale z Cherki jest Mazilu. No i Mazilu. Mazilu strzela czwartą bramkę w tym spotkaniu w 78 minucie. Jest Datro Fofana. Dużo miejsca. No i jest piąta bramka. 82 minuta i Dawid Datro Fofana strzela drugą swoją bramkę. Tylko 4 minuty zajęły na kolejną bramkę. Może wrzucić. Nic z tego. Tutaj kolejna akcja niestety. Tym razem bramkarz broni.
Remarkable. He's
Gdzie jest wybicie.
Could still be dangerous.
Jest Gray ze strzałem! Jest szósta bramka.
Precisely what they were looking for. Now he deserves to celebrate it.
No tutaj naprawdę
Well, here it is again. It's a good delivery from the corner, and then the shot could not be hit any better.
z obrotu przyjął, powalczył, obrócił i strzelił.
Set him up with such venom. Great goal.
Niesamowite. No i tak kończy się to spotkanie, ten półfinał.
From start to finish.
Jeśli nie ma tutaj meczu drugiego, no to już mamy finał.
They dictated the tempo for
No i chyba nie ma, szczerze powiem, nie jestem pewien. Ale chyba nie ma. A jeśli nie ma, no to mamy Fullham. Fullham w finale. Jeśli oczywiście nie ma drugiego meczu. Tutaj wiemy, że Spurs znowu wygrało. My będziemy teraz nadrabiać te mecze Premier League, bo brakuje nam jednego. A City ma już dwa mecze więcej od nas, a cały czas ma 2 punkty mniej. Super. No, więc to będzie na dzisiaj na tyle. Więc dziękuję, do widzenia, do zobaczenia i widzimy się w następnym. Cześć.